A patrzcie, a tu jest chyba duży bądź.
A tu kto tu siedzi?
Albo może to jest Fiona, chyba żona tego. Jak on się nazywa? Shreka.
Żona Shreka to jest, co? Pani Shrekowa? To jest Matri? Okej, Matri siedzi, Kubusiu? Uwaga, proszę bardzo, tutaj chyba jakaś pani siedzi. Z bukszpanu, bukszpanowa pani. Witamy wszystkich serdecznie z miasta Durbuy albo Durbuy, nie wiemy do końca, jak się czyta. Jest to miasto w odległości 120 km od Brukseli na południe, blisko tutaj już zaczynają się Ardeny. Jest to podobno, chodź Klareczka, idziemy, Najmiejsze miasto na świecie. Liczy około, znaczy do końca nie wiemy, ile liczy, ale kilkuset mieszkańców podobno. I jest bardzo urokliwe i ma przepiękny park figur naturalnie przystrzyżonych w żywopłocie, różnych figur, postaci i takich rzeczy. Idziemy to wszystko zobaczyć, idziemy zobaczyć starówkę i zapraszamy na kolejny film. Jesteśmy na wejściu, a parking kosztuje 6 euro tutaj. A, widzisz. No. Dobra, idziemy.
Na cały dzień masz.
Tak, na cały dzień. No ale my tutaj na jedno wychodzi. I idziemy kupić bilety do parku tutaj.
Tutaj chyba
Dobra, uwaga, po ile bilety? Wchodzimy.
Za dzieci od 6 do 12, a poniżej do 5 lat jest za darmo.
No to dzieci nie płacą, my płacimy ile?
4,5 euro.
Od osoby?
Nie, czy 4, 4 od osoby, no.
Czyli 8 euraków my, dzieci nie płacą, wchodzimy. Pierwsza rzecz to jest tutaj, patrzcie. Tu jest przepiękny park, w którym są przycięte żywopłoty odpowiednio. I super miejsce. Jesteśmy tutaj. Tu jest druga.
Uwaga, druga figura. Proszę bardzo.
Agusa!
Ale to pięknie wygląda. Zobaczcie tutaj, jak to jest przycięte.
Co to jest? Ej, ale pójdę tam!
Pójdziemy, obejdziemy całe, nie martwcie się, wiecie?
Chodź!
Niektóre krzewy podobno liczą nawet 100 lat tutaj. Większość ma powyżej 50.
I one obcinają, zobacz!
No właśnie, pan ogrodnik to przycinał. Tak, o właśnie, tu jest pan ogrodnik, który przycina.
Co to jest?
Co?
Co to jest?
Piesek taki.
Gdzie jest?
Nie wiem, będziemy go szukać.
A, gdzie tam?
No musimy poszukać tego.
Uwaga, witamy w największym na świecie, dostępnym dla publiczności parku sztuki przycinania krzewów. Proszę bardzo. Park ten jest dziełem całego jednego życia. W tym miejscu na brzegu rzeki Ourthy Albert Naves znalazł wspaniałe miejsce dla swych dzieł sztuki wykonanych w 90% z bukszpanu. Proszę bardzo, bukszpan. Tu mamy figury różne. A tutaj... Kto tutaj leży? O ja, Matri Bondziu!
Tamte matri
Ale to super wygląda.
Matri
Wszystko zaczęło się 20 lat temu. Właśnie, 20 lat temu.
Bo abrele.
Kto tu leży?
Matri i Boniu.
Matri i Bondziu. No przepiękny ogród, przepiękny ogród. Coś niesamowitego. Z bukszpanu poprzycinani.
A patrzcie, a tu jest chyba duży bądź.
A tu kto tu siedzi?
Albo może to jest Fiona, chyba żona tego. Jak on się nazywa? Shreka.
Żona Shreka to jest, co? Pani Shrekowa?
Matri.
To jest Matri?
Matri siedź.
Okej, Matri siedzi, Kubusiu?
Tak,
Uwaga, proszę bardzo, tutaj chyba jakaś pani siedzi. Z bukszpanu, bukszpanowa pani. A tu zobaczcie, to są... Co to jest, piesek? Czy kotek?
Co tam mamy? Chłopca sikającego? A, no proszę bardzo. Kto to siusia?
Nie?
No, siusia chłopak?
Matri bądź, bo Matri robi susu. Ale ile? Bo on chciał wydziewać i zrobić siusiu.
No ale robi siusiu.
Nie wytrzymał.
Już nie wytrzymał?
Nie wytrzymał.
Ale siusiu robi. Kubuś robi siusiu?
Ej.
Patrzcie, jelonka. Jelonka czy co to? Sarenki.
Pusta. Zielon.
Kuska i chyba taka sarenka mi się wydaje.
I zobacz, tam reindeer.
Jak to rośnie niesamowicie wszystko.
To jest tam reindeer.
A tam jest reindeer. A no tak, jest renifer. A tutaj to są chyba małe te. Tu są chyba, wiecie co? Małe, małe jelonki. Co?
A co to jest tam?
A tam? Tam jest renifer.
Nie, ten.
A tam to nie wiem, co to nawet może być.
Ten circle.
No.
Siaczki.
Krzaczki pewnie jakieś. Idziemy dalej.
The ladybird is a true only in the garden, where it can eat more than 100 aphids every day. So you understood now
What?
about the ladybird?
The labored cat?
What is no? What is the name of ladybird? Where it's coming? It's coming from Virgin Mary, Our Lady. Yeah?
But is it right here? Or what?
No, it's not right here. I'm telling you the story about the name of the ladybird.
Mommy, marshmallow! Look! We found a marshmallow!
It's marshmallow. It's not marshmallow. It's mushroom.
Look!
Mushroom.
We found a mushroom!
Mushroom. You found a mushroom, yeah.
Mushroom! Zobacz! Pieczarka znalazłem!
<laughs> Pieczarkę znalazłeś?
No tak.
Razem z klenem. Super, no.
Ale piękne miejsce pieczareczki. Oj, dwie wiewiórki sobie tutaj siedzą.
O, małe.
No jesteśmy w przepięknym miejscu, powiem wam, że naprawdę no, odkryliśmy to dzięki jakiejś pani z bloga, którego prowadzi tutaj w Brukseli i mówiła o różnych fajnych miejscach, że była tutaj z rodziną. No i postanowiliśmy wypaść dzisiaj na chwilę na popołudnie. Nie jest to daleko, a jest pięknie.
And there.
Ale super! Klareczka przegląda mapę, tak? Gdzie idziemy, Klarcia?
Oh, here.
Okej, dobra.
Here in up the ladder.
Okej.
Here go.
Twoja mapa.
Here go.
Idziemy sobie na ławkę i obejdziemy sobie wszystko tutaj dookoła. Proszę bardzo, taka jest mapa ogromna. Ciężko mi jest ją złapać. Spróbuję jeszcze raz. I tu są zaznaczone wszystkie punkty. Dobra, nie pokażę tego.
A teraz idziemy na taras. Tu jest taras i można ogrody podziwiać z góry. Idziemy po schodach tajemnych. Kubuś, jeszcze raz, co tam leci?
Pan
Co to tutaj leci, Kubusiu?
Pani.
Honey?
A co tu jest? Koka ma zrobić?
A tu chyba wodę ktoś pije.
Nie.
To jest bóbr.
Nie, u ciebie mama.
Mama musi być dobra.
Okay, so what you have written here? Did you know that the Belgian waterways are home to around 1,000 beavers? Beavers are those, I think.
Dalej, mami.
The reappearance in Belgium occurred in early 19th after they were illegally reintroduced. Weighing up to 40 kilos, is the largest rodent in the world after the capybara. Free bark and levers are its main sources of food. So these are ones, beavers.
The words are right here.
What?
Because who chopped that?
What?
Who chopped, mommy?
What?
A co tam się wrzuca pieniążka? Ludzie wrzucają tutaj kasę.
Ciągę?
Uuu.
Możemy.
No, chcecie wrzucić po jakimś drobniaczku?
Chodźcie, idziemy trochę, co? Bo my musimy chcemy jeszcze zobaczyć, nie?
To proszę, proszę, Dusi.
No, a mamy trochę.
Chodź, pójdziemy. Chodź.
Co tu jest, Kubusiu?
Zobacz tu.
Co tam jest? Ślimak.
Mama!
Ciszej, ciszej, Kubuś.
Karza, chodź tu! Ślimak! Zobacz! Mama, chodź!
A tu jest chyba Matri i Bondziu. Chodźcie zobaczyć, patrzcie. Siedzą na ławce. Patrzcie, jak oni siedzą ładnie na ławce.
No, super.
A tu Agusia z krokodylami. Nie boisz się krokodyli?
Nie.
Mama się boi krokodyli. Ale Kubuś cię obroni.
Kubuś mnie obroni, chodź mnie obroni.
Dobrze, teraz mamy tutaj skałę, która liczy 300 metrów i jest jedną z atrakcji tego miejsca też. Proszę bardzo, tak wygląda ta skała i urwisko. Tutaj Kubuś z Klarciem obserwują sobie rzekę. A tu mamy piękny kościół. Ale super to wygląda.
Jesteśmy teraz na terenie Starego Miasta i naprawdę jest bardzo urokliwe. Piękne, piękne, piękne uliczki, bardzo stare. No i tutaj będziemy oglądać to wszystko, jak wygląda. Idziemy zobaczyć kolejne miejsca, także bardzo fajne, fajne, fajne miejsce. Zapraszamy tutaj wszystkich, znowu polecamy bardzo serdecznie. Uwaga, kto wcina loda? Dobra, ale ładnie, zobaczcie.
Obowiązkowym punktem każdej wycieczki jest co?
Misiu!
Misiu Ice Cream. A misiu tu jest nasz. Kubusiu, a twój misiu jest też tutaj? Pokaż, gdzie on jest. O tu. Zawsze muszą być lody, po prostu zawsze. Bez lodów nie ma życia. A my idziemy przepięknymi uliczkami, naprawdę starymi, pięknymi uliczkami, starym miastem. No coś niesamowitego. Tu jest. Kończymy nasz pobyt w mieście Durbuy. Super miejsce, 120 km od Brukseli. Bardzo polecamy, bardzo urokliwe stare miasto, przepiękny ogród tych różnych figur wystrzyżonych z bukszpanu i nie tylko. No i do tego ładna, ładna starówka. Bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiamy. Podobało nam się tutaj bardzo. No i cóż, kończymy nasz dzisiejszy film. Bardzo dużo ludzi jeszcze w ogóle chcieliśmy powiedzieć. Bardzo, bardzo dużo ludzi. Dobra, Klarcia, podobało ci się? Tak? Okej. Spytamy jeszcze Kubusia, czy mu się podobało. Zaraz go spytam. Poczekaj. Kubu, podobało ci się?
Dobra, idziemy.
Galeria, idziemy, chodźcie. Kubusiu, weź daj Klarcie, teraz go spytam. No nie wiem, jak się nazywa. Powiedz mi, czy ci się podobało? Kubusiu, podobało ci się tutaj? Dobra, tak, no chodź. No co tu chcesz zobaczyć? Widzisz, stare rzeczy wszystkie.